Cześć, tu ja, KACZUSIO DX. Wiecie, co ja mam? Imieniny! No, mam imieniny. A wiecie, jakie dostanę prezenty? No, cóż, dostanę jakiś prezent Lego, taki Lego Idea w wieku 18 lat. Chociaż że ja mam 13,5, ale nie zaszkodzi. To jest taki zestaw Soniku, szybki jak błyskawica. Taki to klasyki. Seki, ale moi rodzice mówili, że pojawi się jutro. To nie będę się przejmował. Nagram ten filmik. A pokazać wam, jakie jeszcze mam prezenty. Mam Xboxa Series S. Pokażę wam, co ja mam. Dobra. Tu jest mój Xbox Series S. Więc odpalam. Pokażę wam, co ja mam. I zobaczycie, co tu jest. Dobra. Odpala się Xbox. Dobra. Dobra.
Zobacz, jak leży Bungi.
Zoreczki. Monika mi pokazała mojego bongisia. To ja wam pokażę, gdzie leży mój bongiś. Tu leży piesek. <laughs> Na krześle mojej mamy. Przepraszam. Za pokazanie psa to już zaczynamy. Jak już mówiłem, mam trzy gry, które są trzy klasyczne. Mam ten, mam ten, mam ten i mam ten. Czyli takie klasyczne. Pokażę wam, co w tym Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów jest. Zresztą już skończyłem całą grę i jestem generałem Grievousem. No dobra, uciekam przed tym. Chociaż jestem w jasnej stronie, ale nie będę tutaj pokazywał. Następna kolej to jest Piraci z Karaibów gra wideo. Chociaż skończyłem całą część Piratów z Karaibów, to muszę porobić wszystkie. A, zaciął się. No.
Dobra, ale pokażę wam, co jest na tym Complete Saga. Lepiej weźcie Complete Saga, bo jest połączeniem LEGO Star Wars The Video Game i Star Wars The Original Trilogy. Ja dostałem całą Complete. Chociaż nie mam Gwiezdnych Wojen Przebudzenie Mocy, ale mam wersji demo. Zresztą wspominam jeszcze tą grę. No, gra w Kylo Ren. Ale gra w PEGI 7 to jest jeszcze dziś. Światło. Zawsze za jasno to jest. Czekaj. Teraz lepiej. Zaświetlona przyszłość. Ale co słowem nie pokażę wam tego. Może jutro nagram filmik, ale nie wiem, jak się obsługiwać na tym Xboxie. Zresztą muszę się zalogować na tego Xboxa, żeby połączyć się z moim telefonem i z moim Xboxem. Co słowem to będzie gry Sonic the Hedgehog, gdy będę miał ten zestaw w wieku 18 lat, ten zestaw Sonic, chociaż że jestem za młody, ale to nic nie szkodzi. Nagram filmik, który buduje Sonika i jakieś przesłam gry z Xboxa. Po prostu nagram wideo, tylko muszę znaleźć miejsce na telefon, żebym nagrał, bo nie wiem, jak się obsługiwać tego Xboxa, żebym nagrał filmik na żywo. I jakbym przesłał to na YouTube. Z czego będę sprawdzał na instrukcji, jak obsługiwać. Ale to nic. Co myślisz o moim imieniu? Napisz mi w komentarzu. Nie zapomnij zasubskrybować, dawać mi lajka. To będzie jeszcze więcej filmików. Żegnam, pa, pa.